Ale mam pomysł na apkę. Taka kasa będzie. A jeszcze teraz jest ta sztuczna inteligencja, to nawet nie trzeba umieć programować. Wszystko zrobi za ciebie. Kochana e, e, sztuczna inteligencja, e, na, napisz mnie apkę w, w Javie do, e, do, e, <laughs> do oglądania gołych bab w internetach. <laughs> Na takie coś jeszcze nikt nigdy nie wpadł.
Aby stworzyć w Javie aplikację do oglądania nagich kobiet w internecie, najpierw stwórz klasę główną, w której będziesz przechowywać zmienne.
Jaką klasę? Taką jak w szkole? Ja tam nigdy szkoły nie lubił, a zmienne to, to moja Grażyna to humory ma. <laughs>
Klasa w programowaniu oznacza.
Dobra tam, ciachaj mnie tu, rób mnie te apki.
Aby stworzyć w Javie aplikację do oglądania nagich kobiet w internecie, najpierw stwórz klasę.
No co ty mi znowu z tą klasą, no?
Klasa w programowaniu oznacza.
O co dla ciebie chodzi? Robię to apkę, kurna. Ty nie jesteś sztuczną inteligencją, tylko e, zwykły debil.
Sam jesteś debil. I erotoman. A jak chcesz stworzyć własną aplikację w Javie, to wejdź na zajavka kropka p l i naucz się programować jak człowiek.
Zajawka kropka p l? Warto spróbować.